Siemanko, tu sfatygowany farmer. Po całym dniu roboty i po całym dniu leżenia przyszła pora na wieczór terapeutyczny z tymi paniami. Dziś postanowiłem zostawić im trochę luzu, żeby tutaj nie, nie czuły się osaczone. Więc zostawiłem otwarte drzwi i tutaj ten taki jakby przedsionek wybiegowy, czy jak to nazwać, jest zamknięty, więc one mają tylko tą przestrzeń. I tu wiedzą, że ja tu jestem, wiedzą, że tu koziołek jest i wiedzą, że tu to jest. Więc teraz pozostało czekać, aż się zdecydują wejść. Nawet jeśli nie wejdą, to nic się nie stanie. Niech one po prostu wiedzą, że ja tu nie jestem po to, żeby je ganiać, tylko po to, żeby posiedzieć. A od nich zależy, czy one się zbliżą, czy też nie. Ja je na siłę na pewno tutaj nie chcę ani dotknąć, ani przygonić. Niech one mają ten wybór. Co, kota się wystraszyły? Chodź. Anka. Anno. Chodź tu. Nie. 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 Weź coś powiedz. Bruno. Powiedz, że tu kurde nic im nie grozi. O, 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 o. No. <laughs> Cały czas się zastanawiają. Kalkulują. No, no, no. Masz. A może im rzucić kawałek. Zaraz podejdzie, to rzucę. O. Tego wariata to nie można zostawić tutaj. Na tym wybiegu małym, bo on od razu skacze do okna z tamtej strony. Chodź, Anka. Patrzcie, wariatka. Wariatka coraz, kurde, pewniejsza się robi, o. A czemu one przez to okno tak lubią patrzeć? Bezpiecznie się czują może przez okno. Macie. E! Dzisiaj bez, bez owsa, czy tam owsu, bo wcześniej byłem i z mieszanką dałem trochę. Więc im wystarczy. Nie można przesadzać. Nie można za dobrze karmić kóz. Podobno. Widzicie? Niegłodne. A ty, Brunonie?
No, wesołe dzisiaj. Się grzybów najadły może. Na tych moich zarośniętych polach, tam wiadomo co tam rośnie. To co, może pora je przygnać jednak tutaj. O. Się wystraszyły czegoś? <laughs> Jaka dzicz. Ma. Ma. Trzeba się wgłębić w ich umysł. Są na innym levelu, na innym poziomie świadomości. Ogólnie człowiek ze zwierzęciem może się porozumieć, tylko że to jest mowa, mowa ciała raczej i jakiś poszczególny dźwięk, a nie tam jak, a nie mowa ludzka. Zwierzę rozumie, odbiera, przecież widzi, przecież słyszy, więc można się spokojnie dogadać, tylko to jest kwestia złapania wspólnych fal, wspólnego języka właśnie. To tak jak z psami da radę, to zwierzęta myślące. Mają swoje zachowania już instynktowne i też wyuczone w stadzie, także wszystko idzie wyrobić. Oczywiście najłatwiej jest, mając małe już zwierzę przy matce, przy oswojonej matce i od małego yy, chować. No tutaj mamy przykład tego koziołka, no od małego był głaskany, był przy nim człowiek, yy, więc tutaj nie ma problemu, on się, on uznaje człowieka, <laughs> a jak się wystraszyła, uznaje człowieka, drzwi się ruszyły, bo skoczyła, no takie bojaźliwe. Yy, uznaje człowieka koziołek za ten, za członka jakby stada, tak? Hmm, tylko teraz ode mnie zależy, czy on będzie chciał dominować, znaczy będzie chciał na pewno yy, grunt wyłapać tą chwilę i nie dać się zdominować, bo wtedy będzie problem z nim na dłuższą metę. A jeśli od samego początku będzie on układany, yy, będzie czuł, że tutaj nie rządzi, no to nie będzie z nim większego problemu, podejrzewam.
Kuski to raczej nie mają takiego silnego instynktu, aby coś tam dominować. Oczywiście one tam jakąś hierarchię ustalają między sobą, ale żeby człowieka, żeby rządzić, być alfą i omegą, to raczej nie mają takiego instynktu. O, o, o. No zapraszam, bierz sobie, nie ma problemu. Hmm? Owies? Owies to tak, no. Świeżynka. Jak tam wasze kolczyki nie podczepiane? Nie. Fachowa robota, kurde. Braciszek, żeśmy tutaj fachową robotę odstawili. Można jeździć po kraju i kolczykować zwierzaki. No, ciekawe ile weterynarz by wziął za takie coś. W ogóle to, to, to robią takie coś, znaczy na pewno robi weterynarz, ale ktoś to skorzysta z tego? Jak to w internecie ile? czterdzieści pięćdziesiąt złotych pewnie kosztuje ta, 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 yy, jak to się nazywa? No to do przekuwania te szczypce. No i kolczyki trzeba zakupować. To chyba z trzy dychy dla nich kosztowały te kolczyki. No, więc ciekawe, co jeszcze wymyślą, żeby ten, żeby kroić. Rozumiem jakieś stado, żeby miał, żeby na tym zarabiać, żeby to później gdzieś do sklepu miał iść ser. Eee, no tak, kurde, ale tak o, jak ja bym chciał jedną kuskę, czy jednego koziołka, kurde, mieć? Bez przesady. Robią z nas niewolników i przygłupów. Teraz ja mam się tłumaczyć, że coś mi zdechło, że coś ja zabiłem, że coś mi się urodziło. Zero prywatności. Co ich moje kozy obchodzą, kurde. Niech przyjeżdżają i niech karmią je. Niech dadzą wody, niech dadzą jeść, niech wydoją. No to wtedy ja uznam, o kurde, no się interesują, spoko. Więc mogę im dać jakieś dane i nawet ten pieniądz za, tu, za te, kurde, kolczyki. Czemu nie? No w sumie, jak mi pomagają, się interesują dobrzy ludzie. A tak o kurde, siedzą i kasę kroją. Też bym tak chciał. Posiedzieć i mieć mleko, i mieć jajka, i mieć mięso, i mieć kurde warzywo. Ja pierdzielę, czemu jedni mają lepiej, a inni gorzej? Czemu jeden musi robić, a drugi może siedzieć i kasiorę tylko liczyć? A? To jest kurde system. Niestety ludzie, ludzie sami stworzyli ten świat i teraz już od wielu pokoleń i na wiele pokoleń tak zostanie. Nic więcej się nie zmieni, bo tutaj jakiś tylko przewrót ogólnokrajowy na cały świat mógłby coś zmienić, no ale takie przewroty to chyba tylko wojny światowe. Coś tam delikatnie zmieniają stan świadomości umysłu lu- ludzi, nie? Że musi stać się jakaś bieda, żeby coś ruszyło. Także yy, racjonalnie raczej ludzie nie postępują, tylko yy, Znaczy ludzie, no wszystkich do jednego wora nie można, no ale rządzący, tak. Ci, co mają najwięcej hajsu, ci, co mają najwięcej wpływów, ci, co rządzą całym światem, no to właśnie patrzą, żeby ten pieniążek się kręcił. Już nieważne są koszta, czy tu chodzi o zdrowie ludzi, zwierząt, czy tam o, o ten, o przyrodę, o, o nic nie chodzi, ma się po prostu kręcić ten cały cyrk, nie można tego zatrzymać, bo upadnie, a wtedy i oni upadną. No właśnie potrzeba tego upadku, żeby wszystko zacząć od nowa i z głową, bo to już to, co jest w tej chwili ciągnięte, ten cały system monetarny i ogólnie ten cały syf, bieda, ubóstwo przy sobie, no, te kontrasty wszechobecne, to już jest od, od kiedy? Od dawien, dawien dawna. Jeszcze jak króle panowali chyba, nie? Była bieda, było, był przepych obok. Tak samo jest teraz, nic się nie zmienia, system monetarny to właśnie nam funduje. Jeden ma więcej, drugi ma mniej, bo jeden się urodził tak, drugi tak, jeden ma lepszy łeb, drugi ma gorszy łeb, albo jeden ma możliwości, żeby się rozwinąć, a inny nie ma możliwości niestety. No i nie każdy z wyboru ląduje gdzieś na ulicy. No ale nasz system nie przewiduje, żeby właśnie każdy od urodzenia miał szansę, tylko no wiecie, każdy kimś może być, ale są, jedni mają lżej, inni mają ciężej. No. Ważne swoje możliwości widzieć i działać. Kurde, zajadają tą zieleninę. Sam bym zjadł, bo to takie soczyste, takie zielsko mi rośnie w tym. Trawa jakaś bagienna, nie wiem skąd to jest. Zobaczcie, jakieś proso. Grube to, soczyste. Włókna pełno. No kurde, jak trawa, dobra. Macie. Ma. O, dwanaście minut, dobra. No ja tu się rozgadałem, kurde. A tu ten, trzeba kończyć, bo kiedy ja to wrzucę. Także no, dzisiejszy, dzisiejsza yy, terapia, dzisiejsze spotkanie, no, bez większych efektów, bez przełomów, ale przynajmniej one zobaczyły, że tu jest luz, że one mają wybór, nie muszą mi tutaj stać przy mnie, patrzeć się i być cały czas uważne, czy ja coś robię, czy nie. Także się boicie, to się bójcie. Przyjdzie pora, że, że się oswoją.
Na jesień będzie więcej czasu i w zimę. To będziemy więcej czasu z nimi spędzać, czy to na wybiegu, czy tutaj. Teraz no niestety, no kurde, robota cały czas. No to nie bardzo. Dobra. Macie sobie tutaj. Granulki macie, wodę macie. Tutaj nic nie ma, ale to na noc nie trzeba. Rano wyląduję na wybiegu, jutro coś świeżego wykoszę wam. A ty się nie martw. Jeszcze przyjdzie twoja pora. Zaganiam i na razie. Cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.